Niemożliwe. Pan Mendiola spędza więcej czasu tu niż tam. Nie. Przyjeżdża, ludzie się trzęsą, gada z szefem i wszystko kontroluje. To zrozumiałe. Mendiola wydaje rozkazy. Yo lo que no entiendo es que la gente no sabe si el señor Mendi. ¿Cómo Sí, sí, pero. O sea, son amigos. ¿Przyjaźnią się o coś planują? ¿Qué se traen esos dos? A ver, cuéntame. Powiedz. No. No creo que el señor Mendi. No, ya está grande. No, mira, mira. La situación es que yo tengo curiosidad. Pana w sprawie pracy? Tak, Octavio Reverte Pasqual Gandia Miło mi Proszę za mną Podać kawę? Nie, dziękuję Proszę usiąść Powiem krótko, by nie tracił pan czasu. Żeby pracować w tej szkole, trzeba mieć wspaniałe rekomendacje. Przeniosłem krótkie podsumowanie, by pana nie zanudzać. Proszę przeczytać. Nie o to chodzi. Niech pan zostawi numer telefonu sekretarcy. Jeśli będziemy zainteresowani, skontaktujemy się. Odprowadzę pana. Chciałbym jeszcze wspomnieć o jednym. Słucham. Jestem znajomym pana Mendioni. Czemu nie powiedział pan od razu? Proszę się jeszcze raz przedstawić. Octavio Reverte. Siadaj, Octavio. Tu jest świeże powietrze. Dzięki. Trzeba było mówić. Woda? Kawa? Herbata? Wystarczy woda. Coś mocniejszego? Whisky? Wystarczy Woda. Nie wiedziałem, że tak pięknie śpiewasz. Byłem pod wrażeniem. Może dlatego, że słyszałeś nas pierwszy raz? To prawda, ale teraz będę waszym największym fanem. Fan numer jeden. Chętnie wybrałbym się z tobą do parku na spacer i posłuchał waszych piosenek. Może kiedyś się spotkamy i puszczę ci nasze kawałki. O czym rozmawiacie? Mówiłem twojej siostrze, że pięknie śpiewa. Wczoraj byliście super. RBD jako zespół jest ekstra. Ale solo Lupita wcale nie ma głosu. Oczywiście są różne gusta. Moja siostra ma zawsze konstruktywne i trafne komentarze. Tak. Muszę wracać do lekcji. Santos. Tak. Wczoraj świetnie się bawiliśmy. Tak, bardzo dobrze. Prawda? Diego znam od dzieciństwa, a o tobie nic nie wiem. Mieszkam z ciocią emerytką i lubię matematykę. Spotykamy się. Nie, nie Niemożliwe. Dziękuję za miłe spotkanie. I wzajemnie. Witam w naszej szkole. I jeszcze nigdy nie widziałem tak imponującego życiorysu, profesorze. Lubię się dobrze przygotować. Posiada pan liczne dyplomy i tytuły naukowe. A także mówi po niemiecku, angielsku, francusku, czesku, serbsku i słowacku. Godne podziwu. Dziękuję. Zgłoszę się po plan zajęć. Tak. Miło, że jest Pan z nami. Podwyższy Pan poziom nauczania. Spuszczałem się.

Gdybym nie dał tej posady profesorowi Leberte, byłbym w poważnych tarapatach. Proszę się uspokoić. Ma pan tyle obowiązków. To prawda. Proszę pomyśleć o sobie. Przestraszyłem się. Przyjął go pan już po wszystkim. Proszę się odwrócić. Ależ pan spięty. Kiedyś się pan rozchoruje. Możesz niżej?